Chwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam do rozważania Słowa Bożego. Prośmy na początek o światło Ducha Świętego, by Duch Święty sam nas prowadził, sam podpowiadał, sam wskazywał drogę. Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Podniósłszy oczy, patrzyłem i oto zobaczyłem człowieka ze sznurem mierniczym w ręku. Zapytałem go, dokąd idziesz? A on rzekł: chcę przemierzyć Jerozolimę, aby poznać jej długość i szerokość. I wystąpił anioł, który do mnie mówił, a przed nim stanął inny anioł, któremu on nakazał: śpiesz i powiedz temu młodzieńcowi, Jerozolima pozostanie bez murów, gdyż tak wiele ludzi i zwierząt w niej będzie. Ja będę dookoła niej murem ognistym, mówi Pan, a chwała moja zamieszka pośród niej. Ciesz się i raduj, córo Syjonu, bo już idę i zamieszkam pośród ciebie, mówi Pan. Wówczas liczne narody przyznają się do Pana i będą ludem Jego i zamieszkają pośród ciebie. Pan nas obroni jak pasterz swe owce. Słuchajcie, narody, słowa Pana, głoście na dalekich wyspach, mówiąc: ten, co rozproszył Izraela, zgromadzi go i będzie czuwał nad nim jak pasterz nad swą trzodą. Pan bowiem uwolni Jakuba, wybawi go z ręki silniejszego od niego. Przyjdą i będą wykrzykiwać radośnie na wyżynie Syjonu i rozradują się błogosławieństwem Pana. Wtedy ogarnie dziewicę radość wśród tańca i młodzieńcy cieszyć się będą ze starcami. Zamienię bowiem ich smutek w radość, pocieszę ich i rozweselę po ich troskach. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy wszyscy pełni byli podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: weźcie wy sobie dobrze do serca te właśnie słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia, było ono zakryte przed nimi, tak że go nie pojęli, a bali się zapytać go o nie. <clears throat> W tym fragmencie z księgi proroka Zachariasza słyszymy o tym, że odbudowana Jerozolima będzie, będzie miastem Boga. Pan Bóg w szczególny sposób wybrał sobie naród izraelski, do niego przyszedł, z niego rozpoczął, od niego rozpoczął z historię zbawienia.
I to miasto, Jerozolima, stała się świętym miastem. Tam wybudowana została świątynia, w której, do której przychodzili Izraelici no, z całego ówczesnego świata. Tam składano ofiary, tam się modlono, tam spotykano się z Panem Bogiem. Współcześnie już jest inaczej, to już nie, nie tylko jedno święta, święto miejsce, święta świątynia, świątynia, miasto, miejsce kultu Bożego. Dzisiaj wszędzie tam, gdzie zbudowany jest Kościół, jest przechowana Eucharystia, tam w sposób szczególny możemy spotykać się, spotykać się z Panem Bogiem. Psalm zaczerpnięty z księgi proroka Jeremiasza z trzydziestego pierwszego rozdziału. Tak jak to kiedyś wspominałem, rzadko to się zdarza, ale raz na jakiś czas właśnie mamy psalm wzięty nie z księgi psalmów, ale właśnie z innych jakichś tekstów biblijnych. Chodzi o to, że bibliści, którzy przygotowali lekcjonarz, szukają Słowa Bożego, które się łączy właśnie. Chodzi o to, żeby się łączyło jakaś myśl, przesłanie, pierwsze czytanie z Ewangelią, <clears throat> a i też to tylko możliwe, żeby też pasował do tych tekstów psalm. No i tu akurat odnaleźli w księdze Jeremiasza taki, taki psalm. Z tego psalmu zwróciłem uwagę szczególnie na trzecią zwrotkę. Wtedy ogarnie dziewicę radość wśród tańca i młodzieńcy cieszyć się będą ze starcami. Zamienię bowiem ich smutek w radość, pocieszę ich i rozweselę po ich troskach. I to słowo w taki dwojaki sposób yy, mi tutaj się kojarzy. Najpierw właśnie o tym yy, <clears throat> odbudowaniu Jerozolimy, która, yy, której była mowa w pierwszym czytaniu. Yy, Zniszczona Jerozolima właśnie będzie odbudowana. A druga sprawa to to, że taki właśnie jest Bóg, że ze smutku potrafi wyprowadzać radość. Z jakiejś goryczy, trudności, problemów, to wszystko może bardzo szybko przemieniać. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I ten tekst też kojarzy mi się z takim świadectwem kobiety, która mówiła, że właśnie Straciła swojego tatę, tata, tata zmarł nagle, i, a miała zaplanowany koncert, taki no, znany koncert Jednego Serca, Jednego Ducha, który odbywa się co roku w Rzeszowie i na Boże Ciało. Taki koncert uwielbieniowy, który gromadzi bardzo dużo, bardzo dużo ludzi, już nie tylko z Polski, ale i z Europy. I właśnie ona miała dyrygować tym, tym koncertem i zmarł tata i nie wiedziała, jak się ma zachować, co ma zrobić. No z jednej strony no, przygotowane wszystko i tak dalej, a z drugiej strony no, przecież ma żałobę. I wtedy ten tekst dał jej odpowiedź. Zamienię yy, bowiem ich smutek w radość. Pocieszę się i rozweselę po ich troskach. I jeszcze też, yy, przypomina mi się ten tekst, ona też mówi, czytała go, że yy, zamienię, mój, zamienię w taniec mój żałobny lament. Pan Bóg przez Słowo Boże opowiada, gdy nie wiemy, co mamy robić, jak mamy postąpić, warto właśnie pytać Boga, szukać, otwierać Pismo Święte, by tam znajdować odpowiedź w takich nawet bardzo codziennych sprawach. Nie bać się tego robić. Pamiętam, jak niedawno taki mój przyjaciel miał jakiś tam temat, sprawę do rozwiązania i mówi, nie wie, jak ma rozwiązać, jak ma postąpić, i otwiera Słowo Boże i czyta, szuka, by Pan Bóg do niego przemówił, by Pan Bóg mu dał odpowiedź. I Ewangelia, która mówi nam już o drugim zapowiedziu, zapowiedzi, drugiej zapowiedzi męki Chrystusowej. Więc Pan Jezus, kiedy uważnie czytamy Ewangelię, to On swoim uczniom już zapowiadał, co będzie z Nim. Tylko oni, jak tu jest napisane, oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte przed nimi, tak że go nie pojęli, a bali się zapytać go o nie. Bo Jezus powiedział, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Jezus używał, gdyby może powiedział, że ja będę wydany w ręce ludzi, może by prędzej zrozumieli, nie wiem. W każdym razie Pan Jezus specjalnie takimi słowami mówił i później to się apostołom wszystko poskładało w całość, ale na tamten moment tego, tego nie rozumieli. Takie było zadanie, taka była misja Jezusa, aby odkupił świat przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I to nam pokazuje, że i w naszym życiu do wielkich rzeczy, do wielkich dzieł idziemy przez różnego rodzaju trudności, kłopoty, problemy i to jest jakby normalne, bo wielkie dzieła mają mieć swoje przeszkody. O tym mówił chociażby święty Maksymilian Kolbe, który właśnie uczył swoich braci, że, że wielkie dzieła mają właśnie swoje przeszkody, mają swoje trudności i, i to jest normalne, żeby się tym nie przerazić, nie, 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 nie wystraszyć. To jest właśnie normalne. Diabeł na wszelkie możliwe sposoby próbuje zniechęcić, próbuje jakoś yy, no, przeszkadzać, ale z wiarą podchodząc wiele możemy właśnie pokonać problemów, trudności. Te podstępy szatańskie w obliczu Pana Boga, w obliczu naszej wiary, one szybko jakoś znikną, kiedy będziemy się trzymać tego ostatecznego naszego celu, zamiaru, kiedy będziemy pytać Pana Boga: Panie Boże, czy to Twoja wola, czy mam to robić? Jeśli właściwie to będziemy odczytywać, powiedzmy odważnie i konsekwentnie dążyć do celu, to Pan Bóg nam w tym będzie, tym będzie pomagał, w tym nas będzie wspierał, będzie nam błogosławił. Byleby się nie zniechęcić. Słowo Boże nam mówi, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Więc trzeba tej wytrwałości, trzeba tego, tego samozaparcia. Tak jak wielcy sportowcy. Oni osiągają efekty, osiągają cel, kiedy się nie poddają, kiedy walczą, kiedy się, kiedy się właśnie zmagają. Wtedy do tego celu prędzej czy później dochodzą. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.